Siemaneczko widzowie, z tej strony Max i jest dzisiaj ze mną Bartek.
Siema!
I zagramy w Fortnite'a. Bartek w zero budowania. Lecimy z tym.
Ja już jestem gotowy, do... jednak nie.
Oto zostawcie oczywiście suba i lajka. I tutaj robimy burrito dla Bartka.
O, dziękuję, tylko żeby, tylko żeby te burrito się nie spaliło tam. Tak jak to zawsze robisz.
No. Słyszysz, słyszysz strzelanie?
Mm, tak, słyszę.
No to burrito, bo to ja, zapo- ja go z folii nie wyjąłem tam.
I no, cy...
<laughs>
Czemu? Weź, mikrofalówka ci wybuchnie.
Widzowie, to, to tak dla Bartka specjalnie.
Ja nie mogę.
No, no co z tą emotką? Wyłączyła się. I ogólnie widzowie, ja poluję na skina tego, skórka! Emotka! Bartuś, muszę ci coś pokazać.
Co?
Fajna emotka nowa.
No to patrz na moją emotkę.
A pokazać ci moją?
Moja jest lepsza.
Prawda, że można y, y, na bananach się ślizga, ślizgać?
E, chyba. Ja, nie, ale moja emotka jest lepsza.
Dym. Ale ogólnie widzowie jest nowy update, prawda Bartek?
No.
Bardzo fajny update bym powiedział. Bartek, a muszę ci pokazać pewien szczegół, co nie?
No, ale szkoda, że w ogóle u- usunęli moc Magneto.
No, Bartek, pokażę ci pewien szczegół w moim skinie. Spójrz. Widzisz mnie? Chodź do mnie, widzisz mnie? Mam na, mam na plecach katany.
Tak. A patrz, ja, ja umiem biec i bi...
A jak we... A jak... Chodź, chodź, a jak wezmę kill off katany, to mi te katany z plecaka znikają.
Patrz. Co jest? Ej, patrz.
Widzisz?
Tu. No widz.
Widzisz, Bartek? Patrz.
No ale dalej je masz. No i dalej je masz.
Tylko na rękach. W rękach tylko je mam.
Nie, u mnie jest, u mnie jest dalej.
A, bo u mnie mam tak, że jak mam e, jakąś broń, to mam na plecach katany, a jak wezmę kilof do ręki, to, to, to katan nie mam, tylko mam w ręce.
Mhm, dobra, gdzie lecimy? Ja jako pierwszy...
Na moją ulubioną miejscówkę.
Po... Ja podziękowałem jako pierwszy dla kierowcy.
Ja mam moją ulubioną miejscówkę.
Tylko żebyśmy tam nie zginęli.
Więzienie raz.
No nie, tylko nie więzienie, weź.
Mhm, uwielbiam to.
Ja już nie wiem, ja już nie wiem, po co wyskoczyłem.
Uwielbiam tą miejscówkę. Ta, tam jest dużo fajnych rzeczy. I mocny boss.
A ja nienawidzę więzienia.
Czemu?
Jak ja tam pierwszy raz grałem, to, to, to normalnie już mnie załatwiono.
Totalna porażka.
No.
Ja znam taki, taką... Ja znam taką fajną miejscówkę tam w więzieniu. Konkretnie ta wieża. Ona jest mega dobra.
Dobra, ja wyskoczyłem zbyt daleko i lotnię muszę rozłożyć, ale chyba i tak tam nie dolecę.
Okej. Ja lecę na tą wieżę taką. To jest taka specjalna, to jest taka wieża i ona jest najlepsza. Tam od razu masz skrzynię Avengersów.
Dobra, jednak na spokojnie dolecę. Mogę z tobą tam, żeby coś wziąć?
Fajnie? Ja już wylądowałem.
Jak ty jeszcze nie wylądowałeś.
Już wylądowałem. Dobra, od razu mam legendarkę.
Czy? A, a, a jest coś tam dla mnie jeszcze?
I już mnie gościu bije. To przychodzi ludzkie pojęcie.
Emma Frost.
To jest boss. Dobra, jednego już nie ma.
Wjechałem tam do ciebie.
Aj, spadłem.
Pokonaj Emmę Frost.
To jest taki boss, go, którego nie trzeba.
No wiem, że boss. Tutaj nie ma żadnej skrzyni nawet. A nie, jest. No, no i wszystko zabrałeś, nie? Dla mnie, dla mnie nic nie zostawił.
Dobra, nie ma już dwóch. Dwóch już się pozbyłem.
A ja nawet żadnej... Jest pompa na początek.
Chodź, Bartek, chodź tutaj. Chodź do mnie tutaj.
Strzelba, która ma sześć jamek. Czekaj, bo tam broń jakaś. Czemu, czemu nie mogę ślizgać się? O, apteczka. Wezmę ją. Nie! No tam była skrzynia! Ej, ej, bo tam nad tobą jest typo.
Prawda? Nie, to jest bocik.
No. No wiem, właśnie o to mi chodzi.
Wiesz, że boty cię nie muszą, one cię nie atakują.
Właśnie atakują.
Jeśli, je za, jeśli ty je zaatakujesz pierwszy.
Aha, bo nie atakują te. Nie, ja, ja sobie idę, bot mnie zauważa i mnie zaczyna nawalać.
Nie. Będę mógł nawet ci zaprezentować. Że tak to nie działa.
<gasps> Ej, chodź tutaj, tutaj są beczki te.
Nie potrzebuję, ja już mam chyba. Prawie. Dobra, ja mam jetpack od razu.
Dobra. O. Coś mało mi to dało. U, ej, monitoring. Rozwalam monitoring. <gasps> E, lasery jakieś. Zauważono mnie.
Chodź, chodź Bartek, chodź tutaj.
Poczekaj, du- duża potka i skrzynia.
Mam szampana.
<gasps> Moje no. Ej, mam, mam tą broń, która strzela podwójnie.
A wiesz, że ja mam je legendarne?
Aha, szczęściarz.
Już ktoś bije M Frost, dawaj go. Już już bije M Frost.
Czekaj. Ja piję potkę. Nie, tam były małe.
Typa ma, typa ma, typa ma.
Ej, czaisz, że tam były małe, więc gdybym, więc gdybym na, na początku wypił małe, to bym miał łatwiej teraz.
Jednego nie ma.
Ej, ej, tu jest boss, bo ja, bo mnie właśnie boss, bo mnie właśnie wtedy boss zaatakował.
Uważaj, bo zero H P mu będzie teraz zadawał, nie bij go.
No właśnie ona mnie tego, dobra, ja ucieknę sobie, o.
Dawaj ją, dawaj ją. Teraz nie, teraz nie, bo ona jest złota, teraz nie, bo nie będziesz jej nic zadawał.
O. No i boty mnie atakują.
Idę ci pomóc, idę help.
Ja nawalam bota.
Dobra, jest dobrze, ona jest, zregenerowała się później.
No nie, no ej, nie mam amunicji do tych podwójnych. Problem.
Też nie mam właśnie.
Ej, kończymy z nią.
O nie, teraz jej nic nie zadasz.
Widzę, chowam się pod schody, bo skrzynka jest.
No chodź.
Biorę, biorę zamiast tej podwójnej, bo do podwójnej nie, nie mam amki.
Dobra, jest.
Jest, daj mi to. No i wszystko mi...
Broni chcesz?
O, broń.
Ja biorę, ja, ja biorę medalion.
Kurde, typ. I kolejny, który taki mądry. Sobie broń przoduje. Dobra, z kilofa go biorę. Se potkę wypiję. Ej, tylko my tutaj w ogóle jesteśmy, nie? Ej, ktoś we mnie strzela. Ej, typ!
Typ?
A nie, to ten bot. Dobra. Weź tego tam już bota.
Ja potrzebuję.
Szampan niepotrzebny. Ej, typ! Typ! Typ!
Naprawdę?
Tak!
Widzowie, typa mamy?
Zabiłem.
Dobra.
Zabiłem typa, dobra. No i kolejny bot, który no... Ej, typ, typ, który bije kilofem!
To, to nie jest typ, tylko to jest bot. On też umie.
Dobra, powaliłem go. Ja do niczego nie mam amek praktycznie, nie?
No ja praktycznie nie mam do tych maszynówek.
A ja do niczego praktycznie nie mam. Ha, chłop już uciekł.
Widzowie, więc praktycznie jesteśmy praktyczni.
Ja mam cztery amki do, jed... do, do tego, do jednej broni, do drugiej mam sześć, do trzeciej osiem i do czwartej zero. O, mam do jednej już sześć. Bo tutaj żadnych takich fajnych broni nie ma tym razem.
Dobra. Ja mam legendarkę i same te.
A ja mam, a ja mam jednego mityka. No niby mam tego jednego mityka, bo mi dałeś, do którego mam osiem amunicji.
Przynajmniej masz coś.
No. Likwidujesz taktyczny, szeregowy, dobra, bo oni już tam giną.
To ja tym jetpackiem próbuję podlecieć.
No to... <gasps> U, skrzynia!
Ja mam tu taką, taką Avengersową.
I, czyli kolejne O P bronie?
No.
Aha. A gdzie to jest?
O, mityczna pompa.
A gdzie to jest?
No tutaj otworzyłem już.
Też chcę jakieś rzecz, no. Wszystko mi zabierasz.
Tam masz e, niebieską pompę. Wiesz, że ja mam przeska- skanuję otoczenie?
No spoko, no i gdzie jest ta pompa niby?
Tam wrzuciłem ci... O, tutaj.
Dobra, już lecę. Nic tutaj nie... A nie, jest coś.
Tu jest ta skrzynia Avengersowa kolejna.
Bliskie jest... O, jest strzelba.
Lepsza pompa dla ciebie, epicka już taka.
No i, ale ty mi i tak wszystko, co lepsze zabierasz, no.
Nieprawda, z tamtej skrzyni wszystko zostawiłem.
Wszystko.
Wszystko.
O, jest pompa. Czemu, czemu każde pompy, które ja mam, mają o jedną czy dwie amunicje więcej? <gasps> Ej, zamieniam zamiast apteczek yy, na niby zie, te uncommon, ale te podwójne pistoleciki.
Co? Dawaj do bunkra chodź.
Nie, w lasery wszedłem. A gdzie jest ten bunkier?
Dawaj tam.
We...
No tam jest taki.
A. Czekaj, bo ty daleko ode mnie.
Otwiera się, otwiera się.
Lecę, lecę. Jest już tylko trzydziestu dwóch graczy.
No.
Dobra, czekaj, bo ja nie mam speeda.
No i jak ja mam tam niby wejść?
Zostawię ci skrzynkę. Najlepszą.
Dzięki, ale ja nawet... A, jest tutaj dopiero wejście. Po trolce.
Bartek i, i, i legendarna broń tutaj dla ciebie jest.
Uuu, fajnie, bo...
Legendarka. To jest taki rewolwerek, rewolwerek taki.
Ja... Dobra, jestem już.
No i dla ciebie legendarkę zostawiłem i tam jest dla ciebie skrzynka.
Ale gdzie... Gdzie? A tu! <gasps> To... I no epic jakiś.
I tu masz legendarkę.
Dobra, czekaj, ja wezmę tego sobie epika. Ała, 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 ała.
O, o, o.
Mocno oberwałem.
Wiem.
Dobra, weź go, a ja wezmę szybko tego bloka.
O, motarcie kapitana.
Spróbuję go od tyłu.
Dobra, jest, już nie ma.
O, dobra. Czekaj, ja go wezmę i... Chciałem go zrzucić. <gasps> Ej, mogę?
No dobra.
Ale, ale ty masz... Ej, ja ty masz oto?
Za legendarkę dostaniesz taką. Zmiana?
Dobra. No dobra.
Tylko ja muszę iść po jakieś leczonko małe.
A czym się różni oto legendarka od tą mam z tym? W ogóle.
No chyba szybciej przeładowujesz.
Powiesz?
Nie wiem dokładnie.
A.
Dokładnie to ja nie wiem.
Te... No też nie wiem właśnie.
Chodź.
O, to mi się tak przyda teraz. W ogóle wyrzuciłem apteczki, to sobie użyję, bo nie mam pełnego H P. I już koniec?
No.
A, nie jest jeszcze tam szampan.
Tu jest jeszcze pełne.
Nie, tutaj jest jeszcze szampan.
A mogę ty... Dobra, a ty bierzesz tą apteczkę czy nie?
Nagrywam odcinek.
Yy, widzowie, a, a ty bierzesz tą apteczkę czy nie?
Y, y, a, tutaj jest apteczka, zapomniałem.
No. Bierzesz ją?
Y, no już biorę. Dobra, ja tutaj ledwo co zużyłem, ale trudno. O, strefa.
Strefa, strefa, strefa. Ja mam, pamiętam, ja tam mam plecak odrzutowy. Tam też był dla ciebie plecak odrzutowy.
Trudno, już go nie wezmę. Skrzynka. W sumie i tak ma. Najgorsze, co ja mam w ekwipunku, to ek. I mi się to bardzo podoba.
Ja, ja, u mnie tak samo.
To jest taka bardziej taka udana runda.
No.
Mi się ona bardzo podoba.
Dobra, nie ma żadnych wrogów, bo przeskanowałem.
O, pociąg gdzieś tutaj. Ej, bo tutaj pociąg będzie jechać.
I medaliony.
Ale nie, a nie, bo do strefy będzie jechać.
Medaliony są gdzieś. A, bo oni chyba na... Oni są w tym budynku. Ktoś jest. Ktoś w tym budynku. Bartek. W tym budynku wielkim jest ktoś.
Ała, ale oberwałem. W sumie prawie w ogóle nie oberwałem.
Wiem.
Zadał mi dwa H P. Gdzie on jest? A nie, jednak więcej zadał. Spróbuj. O, ej!
Tam przy, tam przy jeepie.
Dostał na siedemdziesiąt pięć. Dostał... Ej, ała! Ała, ała, ała!
O tam, na, o tam tym, w tym drzewie, na, za tym drzewem.
Kurde, bo... Wiem, ale ja nie mam apteczki, a mocno oberwałem. czterdzieści siedem H P mam. A miałem wszystko na full.
Do mnie ta tarcza przyjeżdża ciągle.
Ja nie, no i typ mnie jeszcze atakuje, nie? Ja, ja, ja spróbuję uciec jakoś troszeczkę.
Dostał za sześćdziesiąt.
Dobra, wcześniej dostał na siedemdziesiąt pięć ode mnie.
Dostał, dostał kolejny. Aj, Bartek, pomóż, pomóż, pomóż.
Do sto trzydzieści dwa!
Pomóż.
Nie, też mam mało H P, nie?
Po nas, Bartek, to jest koniec.
Wiem. Nie, no kurde, nie zdążyłem tych podwójnych wziąć.
No dobra, widzowie, to papa, kończymy odcinek. Widzimy się i zostawcie oczywiście suba i like.